Pstryk. No siema.
No hej.
Dzień czwarty Octopus Film Festival. Jesteśmy właśnie po seansie filmu Kruk w lokacji fabryce karabinów. I właśnie wyszliśmy z niej.
Z pokazu specjalnego filmu, który ma dosyć, nie wiem jak w moim
Mroczną, mroczną historię.
mroczną historię, ale film jest dla mnie bardzo ważny. Ja nie wiem, czy ty oglądałeś go pierwszy raz dzisiaj, czy...
Nie, dla mnie, ja jestem dziewicą, jeżeli chodzi o kruki.
No to moja historia, jeżeli chodzi o Kruka, to była taka, że ja tego Kruka zajechałem. Kasetą, na kaseta wideo była nie do oglądania już, nie? Wyleciał w kółko. Tak jak widzicie, przebrałem się tak samo mniej więcej 20 lat temu, jak było Halloween w Ogólniaku. Może wtedy to lepiej trochę wyglądało, bo miałem długie włosy. Teraz muszę mieć czapkę, żeby to chociaż jakokolwiek wyglądało. No ale tak, film jest był dla mnie mega ważny i troszkę się bałem tego seansu i tej konfrontacji z rzeczywistością po tylu latach.
Okej, to za chwilę opowiesz o konfrontacji. Ja opowiem o swoich wrażeniach, bo słyszałem po prostu legendę tego Kruka, zwłaszcza że to był taki film dla młodych metalowców swego czasu, taki no po prostu kultowy, nie?
No.
Był dla nich, nie wiem, to był super bohater właśnie wyznawców metalu i pain.
I smutku. Emo, <laughs> superbohater.
<laughs> Trochę tak. Wiecie, no jego supermoc dawał mu kruk, także no kurde, jak to mogło być coś mocniejszego?
I miłość.
No i zemsta, vengeance.
I zemsta z miłości.
Tak, sam Kruk jest faktycznie takim vengeance story, że gość się mści na swoich <laughs> zabójcach.
No.
Bo
No to nie jest spoiler, to jest pierwsza scena.
to nie jest spoiler, zrobił, żeby się zemścić po roku, bo przyzywa go tytułowy kruk.
Koleś wstaje z grobu, żeby się zemścić.
No cóż, ten klasior widać, że jest skręcony w swoich latach 80.?
90. późny.
Oj. <laughs> Tak, ale miał taki 80 vibe filmów lat 80. dla mnie. No powiem, że no dobry film, rozrywkowy, dużo się ubawiliśmy. Ja nie jestem przekonany, czy się śmialiśmy już w tych samych momentach, w których młodzież lat 90. się...
Nikt się tam nie śmiał wtedy, wszyscy płakali z rozpaczy.
Oj. <laughs>
<laughs> Ale faktycznie tak. Teraz się można było pośmiać, patrząc na to z perspektywy lat. Ale w dobrych momentach, nie, tam były one-linery, to były momenty, w których no dobra, no ale koleś, który tam siedzi sobie w oknie i tam, o, pojawia się, zapala się światło, słońce i on jest, rzuca cień na pokój.
Tak. No, bo dzisiaj trochę efektów już się zestarzało, to z pewnością. Niemniej ja będę wciąż też zachęcał do poznania tej klasyki, gdyż widziałem mnóstwo rzeczy w tym filmie, z których potem chociażby w Mrocznym Rycerzu skorzystał Nolan. No wejście głównego bohatera do miejsca pełnego gangsterów, to było jak Nolanowski Joker wchodzący do ten i mówiący o sztuczce z ołówkiem. No po prostu miałem ten sam vibe. I obaj nie żyją. I tu
Właśnie, tak, bo tam w tym filmie Brandon Lee zginął naprawdę. Z tego, co mi się wydaje, że to jest...
Heath Ledger też zginął naprawdę, no.
Tak, podmienili naboje na prawdziwe. Klątwa rodziny Bruce'a Lee jest dalej aktywna. No i ten, no i co? Czy film się zestarzał? Dla mnie nie. Dalej czułem sobie jakiś ten sentyment. Mamy tutaj więcej kruków, no to nawet Zbyszek jest.
Więcej kruków.
Siema, to ja!
I ten. No i co? Dla mnie film się nie zestarzał. Możliwe, że troszkę podchodziłem do niego inaczej. Kiedyś wydawało mi się bardziej, że był to film poważny. Teraz widziałem, to jest kurde takie mocne emo story, że aż szok, nie?
Widziałem, jak cię zakuło serduszko w paru momentach, jak się widownia <laughs> zaśmiała.
No troszkę tak, ale potem w sumie mówię, płynę z tym. Czemu mam z tym nie płynąć, nie?
Czemu nie?
Całkiem zabawna sytuacja.
Super miejscowa, fabryka karabinów. No tutaj dla Gdańszczan jest znany, no bo chociażby tutaj Pułapka organizowała Craft Beer Fiesta, a Octopus Film Festival no, nawiązał współpracę z tymi na razie ruinami i bardzo dobrze się tu oglądało. No, przygotowali miejsce kompleksowo, profesjonalnie.
Kompleksowo. Ekrany, dźwięki.
Systemy.
No dobra, dźwięk może nie był najlepiej, ale dało się przeżyć. Muza jest zajebista w tym filmie.
Jest dobra, jest dobra.
Kurde, muzy to ja pamiętam, pamiętacie, jak opowiadałem, że miałem zajechaną kasetę VHS? Miałem też zajechaną w kasetę do magnetofonu. I te piosenki leciały w kółko, chociaż nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Cure'u, a on się tam pojawiał, widok już ciężko z tym, z trzymaniem kamery. No ale jakoś muza, rewelacja. Film super. Nie, zestarzał się, ale godnie. Da się to oglądać i myślę, że można sobie to przypomnieć i Wrócić sobie do tej klasyki jeszcze raz.
Godnie.
Ja teraz wracam do Wrocławia, niedługo to od razu sobie odpalę komiks, bo kupiłem sobie komiks Kruka jakoś chyba na festiwalu komiksów w tamtym roku i oczywiście leży na półce. Nie?
A my przygotujemy po festiwalu ścieżkę dźwiękową Oktopusa i tam dodamy odpowiednie kawałki. A na razie mówimy na dzisiaj pstryk.
To tyle. Dobranoc.